Cześć, cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj na początku e, ubijemy sobie e, E dwa na S K, a później przelogujemy się gdzieś, nie wiem jeszcze gdzie. Wydaje mi się, że na Berufsa. Tak, chyba się na Berufsa przelogujemy. Pierw te E dwa muszę ubić. Słuchajcie, dziękuję wam za mm, wszystkie lajki i komentarze z poprzedniego filmu. Ale żadnych pytań nie dostałem. Kurde, nie mam co czytać teraz na filmie, także za-, możecie zadawać pytania pod filmem i wtedy one się pojawią w następnym filmie. Będę miał co czytać. I pić mi się chce. Dobrze, przelogujemy się więc na Berufsa. I co tu porobimy? Co tu porobimy? Może sobie rozpocznę pierw questa. Tutaj łap tlakę. Się udać do Łanów Zbóż, sz, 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 to udamy się do Ithan teleportem. I tak, sam chciałbym się pochwalić wam, chciałem się pochwalić, tak, pochwalić. Yy, co mi się udało wylicytować, takie małe, wiecie, podsumowanie licytacji eventowej. Ale to za chwilę, za chwilę się udamy do mojego depozytu. I to będziecie mieli, wiecie, yy, jedyną niepowtarzalną okazję, żeby zobaczyć, jak wygląda. Jezus Maria, jeszcze przerwa techniczna, moment. Yy, słuchajcie, mała zmiana akcji, ponieważ jest tu dwóch herosów, słuchajcie. sto trzydziesty i dwieście siedemdziesiąty. Yy, no i znowu, no nie mogę, no. A mieliśmy tak ładnie ubić. Czekajcie, Jezu, pauza znowu. Dobra, widzimy się z powrotem, oddali już Margonem. Także idziemy na tego Herosa dwieście siedemdziesiątego i jakieś lagi mam nieprzyjemne. Jakby ktoś pytał, jak wyłączyłem te, te rybki pływające, to mm, jest taki dodatek właśnie, który, który, który jest właśnie na forum. Dobra, gdzie jest ten dwieście siedemdziesiąt? Tutaj stoi. Dobra, popatrzymy sobie, jak go biją. Gdzie oni są? Jeszcze nikt nie przyszedł. Nie chce mi się iść małym. Ja na berkach jestem wylogowany. No i questów nie mam. Gdzie jest ta Julka? Słuchajcie, czekajcie, G G, G, G muszę wyłączyć. Dobra, jestem. Mm, Julisa.
Oby miała questy. Bo jak nie, to się troszeczkę wkurzę. Prius gdzieś tutaj stał obok chyba. Zresztą on tutaj jest. Ale patrzymy po prostu sobie, jak biją. Eee, właśnie, słuchajcie, jak już ten... E, ubijemy to o dwieście siedemdziesiąt, oni ubiją sto trzydzieści, to pójdę właśnie, tego zapowiadałem, do depo. Pokażę wam tam, co wylicytowałem. E, no i tyle, może na, na razie spauzuję, nie? Okej, zbili nas co im lotło tutaj. Spytam. Mhm. Co im tu lotło? Nie wiem, nie chcą napisać. Dobra, jebać. Gdzie tu jest zaraz Julisa przyjdzie, przyjdzie przodownik. I sobie zbijemy dwa siedem zero. dwa siedem zero, sorry. Się napiję przy okazji. Już Juluś będzie logać. Napiszę może i jeszcze. <clears throat> W ogóle one mają takie same grafiki, także tu lipa troszeczkę, troszeczkę się nie postarali. Takie same grafiki, mogliby już chociaż odcień tego koloru zmienić. Ale no, co poradzisz, co poradzisz. Bum bum krzaczek, kolega Trexiu, on teraz live'a chyba robi. I w ogóle patrzcie, jeszcze sobie zabieram te kamienie Lili, no właśnie. E, chcę sobie kupić... Czekajcie. Chcę sobie kupić za nie naszyjnik na, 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 na trzysetny poziom. Co nie? Ogólnie ten naszyjnik ma trzy S aż, sporo uniku, obniża C K, obniża unik. Sporo cech, fajnie będzie. Ktoś jeszcze idzie? Mm, nie wiem. Spytaj Priusa. Ajajajajaj. Czy ktoś tu idzie? Ciekawe, jaka profa to jest. Nie wiem. Ale jakby lega spadło, tak by mordę wydarł, nie? Ale bym się podniecił po prostu. Ja bym chciał tą legę. To chyba łapki są, to co ktoś tam pisał. No i idzie czy nie? No idzie czy nie, bo ja nie wiem. Ajajajajaj. No, że Sandroxy nie ma questów na dużym, także Sandroxy odpada. Z kolei ja nie mam na małym, dlatego nie przyszedłem na sto trzydzieści, nie?
Ajajaj. Dobra, mamy przodownika. To już można bić chyba, można bić. Dobra, to bijemy. Dobra, bij tam. No lejesz to czy nie? No lej to. No Julka, Jezus Maria. Jezu. Bijecie czy nie? Dobra, to ja biję, macie problem. Jaka to jest profa. A tancek to w sumie ja bym ubił chyba. Solo. Kończę. No i pusty, no ja i po co ja czekałem tyle? Jaj, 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 jaj. Dobra, idę do Ithan. Dobra, idziemy do Ithan. Idziemy do tego depozytu walonego. Nie pokażę wam, co mi się udało wylicytować. Hmm, co mi się udało wylicytować? Tak, pochwalę się tutaj. Najdroższy item w ogóle, najdroższy item poszedł w ogóle jeden za sześćset sześćdziesiąt, a drugi za sto dwadzieścia złotych. I to była... To był mieczyk na sześćdziesiąt pala odbłysków. Ktoś za to sto dwadzieścia złotych dał, okej. Już nie ma co z hajsem zrobić. To mamy tak, na początku A dwa dziewięć zero włócznia jest. Za nią dałem sto jeden M. Za tarczę na dwieście dziewięćdziesiąt dałem sto M. Za włócznia dwieście czterdzieści dałem dziewięćdziesiąt M, za tarczę osiemdziesiąt. Jeszcze mam tarczę na dwieście czterdzieści, za nią dałem chyba, chyba czterdzieści M czy dwadzieścia coś, nie pamiętam. I tutaj mam jeszcze w drugiej torbie, mam topór czaszek bezimiennych, za niego dałem dwadzieścia pięć M. Za trutę dałem jeden pięć M, ale truty nie polecam, no jest do dupy na woju. Naprawdę, słuchajcie, jak macie na mopku są dodatkowe, dodatkowe obrażenia od truty, to przy nich pisze, że są osłabione tam sześćdziesiąt procent na przykład, nie? Także lipa. I trójząb głębokich ran, jeden pięć M. To akurat głębokie rany na woju są spoko, tu już testowałem tym mieczem, piłomiecz tam tryhardowskich piechociarzy. Jeszcze niestety, ale za jeden M, także nie płaczę. Za jeden M kupiłem mm, trutę na dwieście czterdzieści, w sumie nie wiem po co, i tak by nikt nie kupił. Dobra, to teraz pójdziemy sobie może do Karkahan rozpocząć questa Sowak Mater. Potem pójdziemy do Eder i to już będzie chyba koniec odcinka. W sumie nie mam co nagrywać za bardzo. Cypher chciał ze mną w piątek nagrywać. A to zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Zobaczymy naprawdę. Dobra, idziemy sobie tutaj do, do Fedrile. Fedrile.
Szkoda, że nie możemy tutaj pobić sobie na Berufsie do Tytana dwa sześć zero. Przydałoby się ten hełmik z niego, lega jest całkiem spoko. Całkiem spoko. Jaki on miał bonus, nie pamiętam. Co on tam miał? Dotyk anioła chyba? Czy jakoś tak? Nie pamiętam. Dobra, walić to. Rozpoczniemy sobie questika. Questika sobie rozpoczniemy. Już ile mam denarów, słuchajcie. Od cholery nie wiem, co z nimi zrobić. trzysta sześćdziesiąt siedem denarów. Coś mi tu stop pisze. Nie. No, błogo. Błogo próbuje żebrać od Julisy. Napiszę, nie dawaj mu. Nie zasłużył. Nawet nie podziękował. A, jednak podziękował, nie zauważyłem. Dobra, idziemy do Eder. Yy, co, co ja mam tu wam pogadać? Słuchajcie, ten event mi się całkiem podoba. Poza tym, że ta mapka eventowa Jagged Limb jest taka troszeczkę poplątana. Troszeczkę poplątana, jest ciężko w ogóle do tych lokacji, tych jaskiń dotrzeć. Jakieś tam mapki są na szczęście na forum. Także to tutaj ułatwia sprawę. Już ile mam do levela? Mam osiemnaście kropka dziewięć M do levela, także już niedługo będzie poziom. Będzie poziom już niedługo. dwieście dziewięćdziesiąt trzy, więc już zostanie mi tylko siedem poziomów do zostania pierwszym wojem z trzysetnym levelem w, histo-, w historii Berufsa. Także tutaj to naprawdę kozak jest, to muszę przyznać, kozacko, naprawdę kozacko. Zawsze chciałem być ogólnie znany, zawsze chciałem być w topce. Może w sumie trochę mi się to udało, na Berufsie jako tako znany jestem. Mm, silny wojownik, kurde. Dobra, nie wiem, co mam dalej wam nagrywać. <laughs> Dobra, skończę już to, bo już się tempo siada. Już się nudno robi, już nie mam o czym gadać. Także żegnam się z wami, do następnego odcinka i hej!